Siemaneczko, witam jak zawsze u wujka na garażu. No to co, bierzemy się jak zwykle za robotę. E, bierzemy się w końcu za wymianę uszczelek albo wymianę uszczelki z klapkami w silniku N czterdzieści siedem, czyli dwulitrowym dieslu. E, tu nam wpadła jedyneczka akurat na taki zabieg, więc zaraz się za nią zabieramy. Filmik na pewno nie będzie krótki, e, ale myślę, że to dobrze dla osób, które chcą to zrobić. E, im dłuższy filmik, tym tak naprawdę dla Was lepiej. Tylko potrzebujecie trochę cierpliwości, żeby to obejrzeć. Na pewno też będą jakieś przekleństwa, także jeżeli są jakieś osoby niepełnoletnie w pokoju, mam nadzieję, że wyszły, albo że wyjdą. E, no to co, bierzemy się za robotę. Dobra, nasadka ósemeczka i co? Zdejmujemy pierwsze co to filtr kabinowy na cztery czy tam sześć śrubeczek. Z gumy odpinamy sobie boki, a czujnik jeszcze. Odpinamy boki, bo trzeba będzie zdjąć podszybie. Podszybie to samo, na ósemeczkę po jednej stronie.
Mhm, tu ktoś przykręcił. Elegancko. Tu już ktoś był, bo widzę, że listwa urwana, więc przykręcona na śrubę. Ale ogólnie jest na klipsy, także, także odkręcicie sobie klipsy, znaczy odkręcicie, odepniecie klipsy i cała ta listwa zejdzie. I pod szybie mamy zdjęte. Dobra, osłonka do góry. I mamy większość rozebrane. Yy, akumulator sobie odepnijcie. Yy, bo teraz tak, tu sobie odkręcimy od yy, rozrusznika, kurwa, alternatora, od alternatora śrubę, żeby nie szło nigdzie napięcie i żadne przepięcie i zaraz pokażę Wam, jak dalej z tym działać. Dobra, mam nadzieję, że telefon nie spadnie i tak, tu jedna kostka. Mm, i patrzymy tak, co idzie, tak? Tu będą dziesiątki. I odkręcamy sobie od razu tą listwę. Mhm. Listewka nam lata, patrzymy, gdzie ona tam jest poprzypinana, mniej więcej. I tak, tu jest na pewno jedna wtyczka do alternatora, to sobie od razu ją odpinamy. Yy, tu do klap idzie na pewno druga wtyczka, więc też sobie ją zaraz odepniemy.
Dobra, tu odpięte. To już nam, że tak powiem, sobie lata. Dojścia do kolektora już mamy powoli, nam się pojawiają. Tu będą trzy śruby z góry i jak się nie mylę, to dwie z dołu. Yy, później sobie to odkręcimy i tak naprawdę będziemy wyjmować kolektor. No ale dobra, róbmy po kolei, żeby nie było. Musimy sobie zrobić tak, żeby było dobre dojście do niego na spokojnie. Yy, tu jest śrubka gwiazdencja. Ciężko wszystko wytłumaczyć, ale mówię, jak będziecie to rozbierać, to na pewno zobaczycie, co tam wam mniej więcej blokuje. Yy, nawet samym filmikiem się sugerujcie, także będziecie widzieć, co mniej więcej wam blokuje, co tam trzeba odpiąć. Um, no i tyle, no. Nie jest to trudna robota. Tu mamy przy E G R-ze wtyczka. O, widzę, że tutaj ktoś ma przewód zaślepiony, urwany. Mhm. Elegancko. Śruba wrzucona od E G R-u. Zaślepiona. Tu czujnik też odpięty. A dobra, nie moja robota. Moją robotą jest kolektor, także ja się tym zajmę. Poinformuję yy, właściciela. Tu mamy torksy, żeby, że tak powiem, ten sterownik klap sobie yy, odkręcić już. Będzie znowu lepsze, je-, będzie jeszcze lepsze dojście. Tu gdzie możemy, to sobie tam poluzujemy, poodpinamy. Tak naprawdę. Nic na siłę, wszystko młotkiem. Także bierzemy torksa, demontuję te poboczne tutaj rzeczy, które mi przeszkadzają e, i nagrywam dalej. Dobra, ja sterownik klap sobie odkręciłem, no bo y, mi, jako mi, jest po prostu łatwiej sobie tutaj później operować, aczkolwiek można go wyjąć z całym kolektorem, e, bo nie jest on przytwierdzony nigdzie do bloku silnika. E, no i teraz tak, będziemy sobie demontować tutaj tą opaskę, żeby uwolnić sobie, że tak powiem, przysłowiowy dolot. Dobra, opaskę tutaj mamy sobie poodpinaną, to jest dość ciasno, także... A, czujnik jeszcze mamy tutaj. Czujnik, to sobie odepniemy tu kostkę. Starajcie się mniej więcej pamiętać, gdzie to wszystko było, aczkolwiek jak będziecie to nawet składać później, to powiem wam szczerze, yy, naprawdę z automatu będziecie widzieć, gdzie które kostki były. Tak naprawdę te kable są wszystkie tak poprowadzone, że one nigdzie indziej, yy, ze swojego doświadczenia wiem, że tak naprawdę nie pasują zwyczajnie. Yy, więc to, to tyle, no. Zdemontujecie sobie, znaczy te kostki sobie tam, gdzie poodpinacie, tak naprawdę później one tam idą. Ja biorę się za odpięcie tej rury tam niżej jeszcze i lecimy dalej z tematem. Tak naprawdę kolektor, yy, no mówię, jest zaraz tutaj uwolniony totalnie, więc pokażę wam, gdzie są śruby i jak się go dalej wyciąga. Dobra, rurę sobie odpiąłem tam na dole.
I od razu powiem, że warto wymienić ten o-ring tutaj, całość od razu przeczyścić. Także to mamy zdemontowane. Tu już mamy od razu, że tak powiem, dużo, dużo lepszy dostęp do wszystkiego. W serii F jest troszeczkę inaczej, no bo mówię, tam też nie trzeba demontować podszybia, jak dobrze pamiętam, rozpórki nie przeszkadzają i tak dalej. Tu tak naprawdę ten kolektor w tym momencie już możemy sobie wstępnie odkręcić. Śruby trzynastki, tak idzie tak. Na pewno tu jedna śruba idzie, tu idzie druga śruba, tu idzie trzecia, tu idzie czwarta i tu gdzieś idzie piąta. I piąta śruba idzie. Gdzie ta piąta? Gdzie ta piąta? Muszę sobie sam przypomnieć. Dobra, i tam jest piąta. Czyli co? Czyli bierzemy się za odkręcanie tego. Przedłużka. O, dziesiątka? No, czyli jak widzicie, nic na pamięć, bo jednak śruby w kolektorze dziesiątki. No i w razie czego to mówię, szybkie zerwanie śruby, nie jakieś tam yy, delikatne jej odkręcanie, bo potrafią się one urwać. Potrafią się one urwać gdzieś tam. Mi się nie zdarzyło, aczkolwiek słyszałem o takich przypadkach. One wypaść nie wypadną, bo one są na blokadach, więc yy, tego się nie obawiajcie. Raczej z odkręceniem tych śrub nie powinno być większego problemu. Bo to pracuję, że tak powiem, prawie w oleju. Więc tak jak mówiłem, no filmik trochę będzie trwał. Eee, czasami ciężko jest wszystko Wam tutaj pokazać, naprawdę ciężko czasami. Eee, bo jak wiecie, nie mam jakiegoś super statywu do telefonu. Eee, więc muszę sobie jakoś z tym radzić. I ciężko mi czasami gdzieś tam ustawić telefon nawet. Żeby to, żeby to wszystko tutaj dla Was nagrać, muszę zmienić. Żeby dla Was to wszystko nagrać. To mówię, nie zawsze, nie zawsze jest łatwo. Gdzie nie mogę dojść, to sobie pomagam małą grzechotką, mówię. Tutaj nie trzeba naprawdę dużo siły do tego. Ale jak widać, odkręciłem tą śrubę. A, trzynastkę wziąłem. Nie no, to trzeba dziesiątki. Także dziesiąteczka do kolektora. Hmm.
Ubierzcie rękawiczki ochronne do tego, bo nie wiem jak tam, jaka u was jest czystość silnika. Aczkolwiek no bardzo często one są gdzieś tam tu zaolejone, tak? Więc później ciężko jest domyć te ręce. Yy, dobra, i szukam jeszcze piątej. Dobra, piątą śrubę znalazłem, jest tutaj. O, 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 o. Yy, czekajcie, sobie dojdę. Jest w tym miejscu, między szczebelkami, między szczebelkami, czy tam lamelami, czy tam między plasticzkami. Tu jest piąta śruba. Więc odkręcamy tą piątą, ostatnią. No i dobra, śruby mamy odkręcone. I kolektor. Kolektor lata, także teraz y, jeszcze popatrzę chwilę, żeby was nie wprowadzić w błąd, co tu sobie poodpinać. Sami też musicie, wiecie, zerkać mniej więcej, co wam blokuje, co wam blokuje, co wam jest potrzebne do gdzieś tam odpięcia, przepięcia, przesunięcia. Bo mówię, tych kostek trochę tutaj jest. E, no ale mówię, można to też ograniczyć do naprawdę dużego minimum, co tam jest do odpięcia, co nie. Tu na przykład widzę, że jest kostka, którą też sobie śmialutko mogę odpiąć, która idzie koło alternatora. Gdzieś tam w dół. Od czego jest? Nie wiem, nie pytajcie mnie. Wiem, że będzie mi przeszkadzać. Także jedna tutaj, jedna też jest. Widzę tutaj jakąś, którą sobie poluzuję. Eee. No i tyle tak naprawdę. I tyle. Teraz jest kwestia tego, żeby wymanewrować tym kolektorem, tak żeby go wyjąć. E, wiadomo, jak odkręcicie pięć śrub, on może być też lekko jeszcze gdzieś tam do tej uszczelki przyklejony, także warto sobie trochę nim poruszać. No i co? Próbujemy go wyciągać. Dobra, zmieniłem sobie rękawiczki, bo w tamtych to powiem wam taka robota. A że małżonka mnie goni i że ręce non stop brudne, to trzeba się do kobiet dostosować. No i teraz tak, dobra, tu mamy odkręcone, powalczymy trochę, trochę z kolektorem. Yy, mówię, popatrzcie sobie, gdzie są jakie kostki, naprawdę, idziecie po przewodzie, patrzycie, gdzie są kostki, nawet nie trzeba ich rozpinać, czasami wystarczy je z zaczepu odpiąć. Yy, no i co, no trochę się poszarpiemy, bo ja bym chciał jak najmniej tutaj rozkręcać, a z doświadczenia wiem, że się da i te, tak też yy, zrobię. Ale mówię, wszystko na spokojnie, jaki przewód możecie sobie gdzieś tam naciągnąć, to sobie naciągacie.
Tam często z tyłu są przewody kolektora podpięte, także jak sobie go wygniecie do góry, to będziecie widzieć. I ja chyba już kolektor zdemontowałem, albo jeszcze, jeszcze coś go trzyma. Mamy jakiś przewód i kostkę. Dobra, już patrzymy, od czego to przewód i jaka kostka. Dobra, przewód tutaj od tego, oj. Przewód tutaj od tego, oj. I zaraz go rozetniemy. Powiem wam, czasami dojście do tych niektórych przewodów to naprawdę nie lada wyzwanie. Ale mówię, na spokojnie, bez nerwów, nie ma co się denerwować. Yy, trzeba patrzeć, trzeba patrzeć i po kolei rozpinać. No i widzicie, chciałbym wam teraz pokazać, o którą kostkę mi chodzi, ale no nie mam jak, no nie mam jak, no. Ale zobaczycie, którą <laughs> kostkę ciągnie, że tak powiem, to i na pewno ją znajdziecie, o tak wam powiem, na pewno ją znajdziecie. Mówię, nie mam, nie mam jakiegoś profesjonalnego statywu, także niestety muszę sobie radzić, jak radzić, ale kolektor mamy wyjęty. I teraz wezmę telefon i wam pokażę. I tu mi się zaklinował. Dobra. Tu mamy wszystko zdemontowane. Kanały, jak widzę, że kurde, eleganckie, czyste. Tak naprawdę można powiedzieć, nie jakieś zawalone strasznie. Tu coś się poci delikatnie. No i tak, tu te przewody tyłu, z tyłu, o te, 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 te. One są często popodpinane na wpinki. Z kostek tak naprawdę, zobaczcie, mamy odpiętą jedną kostkę z góry, drugą kostkę z góry. Tu mamy od sterowania klapami, czyli od tego oj ustrojstwa, które jest przy klapach. No i co tu jeszcze mamy coś tam? Tu tylko sobie wypięliśmy kostkę tą. To, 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 to jak wam to pokazać? O tą kosteczkę. Wypięliśmy sobie z mocowania, tak naprawdę. Tu mamy trzecią albo czwartą kostkę. No i tą, która blokowała, która idzie też wpięcie tam na dół. Bierzemy się teraz za czyszczenie tego wszystkiego i tak naprawdę możemy to, e, no cóż, no powoli składać. Widzę, że klapy ktoś tutaj już usunął, ale kolektor no nie jest jakiś super czysty. Tą uszczelkę warto też wymienić sobie przy okazji. Tak naprawdę wszystkie uszczelki warto wymienić, jak już macie to rozebrane. E, wymienimy uszczelki kolektora.
E, poczyścimy oczywiście tu przylgnie. E, wyczyścimy też e, E G R, tak jak Kacper chciał. I tak naprawdę co? Umyjemy silnik, składamy. I powinno być lepiej. Jeszcze zobaczymy, co z tym zaślepionym przewodem, który był tam wcześniej. Yy, tutaj oj, ktoś się nie postarał. Ktoś sobie to pokleił, zaślepił. No ale zobaczymy. Podepniemy, podepniemy później komputer i zobaczymy, co z tego będzie. No i dobra, rurę od dolotu mamy elegancko umytą, nowa uszczeleczka wsadzona, także fajnie już w końcu czyściutko to wygląda. Jeżeli chodzi o kolektor, to u nas kolektorek tak samo. Czyściutki, elegancki, zaraz zakładamy do niego e, uszczelki. Tak wygląda, w końcu czysty. E, no i jeżeli chodzi jeszcze o jedną kwestię w dolotach, mamy tutaj w tym miejscu map sensor. To jest taki o czujniczek. E, nie wiem, jak tam kolega, szwagier i ciocia myją takie czujniki i tak dalej, ale ja używam preparatu do e, przepływomierzy, taki najbardziej bezpieczny i tak naprawdę z jakiejś normalnej odległości go przepłukać można. I teraz albo przedmuchać kompresorem, albo czekać, jak preparat sam odparuje i powoli bierzemy się za montowanie całości. To co? To, że tak powiem, składamy powoli ten kolektor razem, żeby było łatwiej, żeby jeszcze raz, że tak powiem, pokazać Wam, może z innej perspektywy będzie lepiej to widać. To tak, jeżeli kolektor mamy już umyty, e, uszczelki mamy, że tak powiem, wsadzone. Ja dałem dosłownie minimalnie jakąś tam kropeczkę oleju na każdą z tych uszczelek, żeby ona się lepiej ułożyła, po prostu, żeby gdzieś tam jej nie ścisnęło, czy że tak powiem, żeby jej gdzieś tam no nie przycięło, tak, przy, przy skręcaniu. No i dobra, kombinujemy z włożeniem. Tak jak wyjęliśmy, tak włożyliśmy, więc czasami włożyć jest łatwiej. <laughs> Włożyć jest łatwiej niż wyjąć. <laughs> Takie tam żarty. Yy, dobra. Upychamy go powoli. Zobaczcie, jak tu śruby szły. Gdzie te śruby tu wchodziły? Niżej, dobra, czyli musimy go upychać niżej. Pamiętajmy też, żeby patrzeć mniej więcej właśnie, jak te śruby idą, żeby tam też nic nie przyciąć, yy, nic nie uszkodzić przy okazji, żeby gdzieś tam nie przyciąć żadnego kabla śrubami. No i dobra, ja już wiem, że kolektor jest na swoim miejscu, tak jak powinien być. E, więc biorę sobie teraz grzechoteczkę z przedłużeczką. Tu wystarczy naprawdę mała grzechotka. Jak dobrze pamiętam, tym razem e, to był tam klucz dziesiątka. No i powoli łapiemy każdą ze śrub. Stawiam sobie na przykręcanie.
Tak, żeby one nam pierw dosłownie złapały. Przykręcimy sobie każdą po kolei delikatnie. Od góry jadę pierwszą, później jadę, że tak powiem, trzecią, czyli odgórną ostatnią. Później dolną jedną, dolną drugą. Mówię, to jest tylko takie na razie podłapanie, więc na spokojnie rękoma. Znaczy kluczem, ale rękoma dociśnięcie. Dobra, mamy wszystkie podłapane i ja sobie dokręcam je tam na spokojnie do pierwszego jakiegoś takiego, wiecie, oporu, który idzie. I tak samo pierwsza, trzecia, dolna, dolna i środkowa. Dobra. I teraz mamy tą. Yy, no i dobra, to teraz tak, jak podłapaliśmy sobie wszystkie na spokojnie, możemy po jakimś tam delikatnym obrocie, bez większej siły, każdą po kolei dokręcić. Niektóre mogą być luźniejsze, niektóre prawie dokręcone z racji takiej, że on się układa też ten kolektor. Ja sobie jeszcze trochę nim zawsze poszarpię i delikatnie jeszcze posprawdzam. Kurwa, gdzie ta śruba? Dobra, i zaraz biorę się, kurwa, za y, kostki. Dobra, bierzemy się za spinanie, spinanie kostek. Tak jak mówiłem, naprawdę one y, tak się kable układają, że będziecie wiedzieć, gdzie co jest. Niebieska kosteczka idzie do alternatora. Pyk. Yy, ta króciutka idzie oczywiście do kolektorka. Pyk. Yy, tu jedna kostka, która wam została, to będzie do sterowania klap, więc to za chwilę, bo zaraz będziemy sobie to przykręcać. Yy, I teraz tak, tu yy, jedna kosteczka idzie do chyba map sensora. Zaraz zerkniemy. Czekajcie, wezmę sobie latarkę. Tam jest jedna jednopinowa, jedna dwupinowa. I teraz tak, tu jest jednopinowa, czyli to będzie to to oj. No dobra, niech się ułoży ten to. Przełaź. Jednopinówka, żeby nie pomylić, czyli tak, to. Jednopinówka z takim drucikiem zaciskanym, dość charakterystycznym. Idzie tutaj. Jak pin idzie? Pin idzie do dołu.
Jest wpięte. I teraz tak, zostaje nam ta druga kostka charakterystyczna z drucikiem, która idzie do dolotu, która jest o tutaj, tutaj, tutaj w map sensorze. To będzie taka kostka, ale to też za chwileczkę, bo ja sobie wsadzę, wsadzę sobie dolocik, yy, wsadzę sobie sterowanie klapami, podepnę tą kostkę, która została od sterowania klap, chociaż tutaj są usunięte, widzę. Yy, no i tyle tak naprawdę ze składania. Yy, Dobra, biorę się za składanie dolotu i zaraz nagrywam Wam dalej. Pozostało nam przykręcenie te nieszczęsne sterowanie klap. Nieszczęsne, bo widzę, że ktoś tutaj to usuwał, ale no, pokleił coś tam, gdzieś tam coś pourywał, żeby to nie działało. Także tak naprawdę będzie to przykręcanie, yy, brzydko mówiąc, brzydko mówiąc, będzie to przykręcanie tylko i wyłącznie na sztukę, żeby, żeby tak naprawdę tylko było. Więc bierzemy sobie torksa, przykręcimy to na miejsce, tak jak było. Czyli idzie tak. Wy jak macie klapy, to czy w serii E, czy w serii F, pamiętajcie, że taki bolec, który tu chodzi, e, musi natrafić na, że tak powiem, e, miejsce, w którym chodzi, ale to naprawdę też to zauważycie, bo to jest też dość charakterystyczne miejsce i tak naprawdę inaczej on Wam i tak nie wejdzie, i tak nie wejdzie. Także na pewno też, e, jak będziecie to składać, to też to zauważycie. Więc żaden, no, więc totalny no stres, e, a tym bardziej, że on i tak, e, jak uruchomicie samochód, to obstawiam, że e, zaraz wróci wtedy na swoje miejsce, znaczy wróci, zaraz wskoczy na swoje miejsce, jeżeli go tylko jakkolwiek dobrze wsadzicie. No bo też to tak jest skonstruowane. Także przykręcamy sobie te sterowanie. Czy jest sens? Nie wiem, ale tak też było, więc tak też, tak też przykręcamy. I co? No i wpinamy kochę. Jak wepniemy kochę, to składamy już tylko plastiki. Umyjemy za chwilę silnik, ale to już wiadomo, insza inszość. Yy, I co? No i wezmę się za rozbieranie E G R-u, który obiecałem Kacprowi tutaj przeczyścić, zrobić. Naprawię też tą, mm, naprawię też tą kost, znaczy kostkę, ten przewód też, że tak powiem, yy, wepnę, który jest zaślepiony, bo nie wiem, czy on jest tutaj usunięty komputerem, czy nie. I tak naprawdę co? Robota jest skończona. Mam nadzieję, że yy, zobaczyliście, co i jak mniej więcej wygląda, bo mówię, tak naprawdę póki co ciężko jest mi to pokazać Wam, yy, co tu tak naprawdę dokładnie się robi.
Tym bardziej, że nie ma właśnie żadnego statywu. E, muszę sobie gdzieś tam coś pomyśleć, na-, wykołować. No i ta seria E to też jest dość specyficzna, bo jest tu trochę więcej rozbierania z tym podszybiem i innymi pierdółkami. W serii F moim zdaniem jest dużo łatwiej. E, mam nadzieję, że trafię na dniach na jakąś serię F, żeby Wam to nagrać, bo tam naprawdę jest dużo lepszy dostęp, dużo lepiej można to pokazać. E, I tyle tak naprawdę. Dobra, co? U wujka robota jak zawsze skończona, tak naprawdę. Jeżeli byłyby jakieś tam niejaś-, niejasności, dawajcie znać w komentarzach i ja postaram się najwyżej Wam to albo dograć, albo gdzieś tam nawet na swoim samochodzie Wam to pokazać. Jeżeli trafię na serię F, na pewno też to nagram, bo mówię, tam według mnie jest dużo lepszy dostęp. Ten silnik nie jest cofnięty w groź, więc do, dojście nawet, y, do tych samych przewodów i tak dalej jest dużo lepsze niż tutaj się szarpanie z tym wszystkim. Mniej więcej mam nadzieję, że zobaczyliście, jak, co, gdzie się tam znajduje. Z tymi przewodami naprawdę nie ma jakiejś wielkiej tragedii. Wyciągnięcie tego kolektora to tak naprawdę, powiem Wam szczerze, z czyszczeniem mm, mi pierwszy raz jak to robiłem w F dziesięć zajęło chyba łącznie cztery godziny. Teraz tak naprawdę, kurde, no nie wiem, no też koło trzech godzin, ale mówię, gdzieś tam też yy, robiłem poboczne rzeczy, które miałem tutaj yy, załat-, z-, zrobić Kasprowi. A, no i co? Zrobiłem jeszcze E G R na szybko. U mnie, jeżeli chodzi o E G R, to cyk. Został on wyczyszczony, mm, praca jego przywrócona do prawidłowej, także tą kostkę naprawiłem, e, ten przewód zaślepiony, nie wiadomo z jakich przyczyn, e, też został naprawiony. Wyszczotkowałem E G R, prysnąłem go sobie, żeby on tak ładnie wyglądał na srebrno, bo naprawdę kiepsko wyglądał. No i chyba tyle. Robota skończona. Mam nadzieję, że pomogłem. Siemaneczko!